Co się stanie, gdy puknę w tył w to urządzenie? A jest nim iPhone. Witam serdecznie, mam na imię Mariusz i zapraszam na film. TYFLOAkademia przedstawia.
Mikrofon. Przycisk.
Hello!
Asystent. Przyślij opinię.
Co tam?
Przycisk.
Właśnie sobie podśpiewuję pod wirtualnym nosem.
Jak się czujesz?
Jestem już po kawce i gotowy do działania.
Przedstaw się.
Mam wiele twarzy. Znajduję odpowiedzi na Twoje pytania, pomagam w codziennych sprawach, opowiadam dowcipy i świetnie słucham. W skrócie, jestem Twoim asystentem Google.
Asystenta Google przede wszystkim możemy zainstalować na smartfonach systemem Android, jak i również na urządzeniach systemem iOS. Natomiast gdybyśmy chcieli porozmawiać z asystentem, musimy uaktywnić mikrofon. I żeby to zrobić, to wystarczy stuknąć dwa razy dwoma palcami w ekran i na przykład zapytać go, jaka będzie jutro pogoda.
Jutro w Sękocin Stary będzie osiemnaście stopni i będzie padać.
A w piątek?
W piątek w Sękocin Stary będzie osiemnaście stopni i wystąpi częściowe zachmurzenie.
Również możemy zapytać go, ile jest kilometrów do Katowic,
Twoja aktualna lokalizacja znajduje się trzysta trzynaście kilometrów od punktu Katowice.
a do Gdańska?
Twoja aktualna lokalizacja znajduje się trzysta osiemdziesiąt dziewięć kilometrów od punktu Gdańsk.
Możemy również napisać wiadomość. Napisz wiadomość.
Do kogo chcesz wysłać wiadomość?
Sławek Cywka.
Okej, jak brzmi wiadomość?
Cześć, przecinek, jak mija dzień, znak zapytania. Pozdrawiam, Mariusz.
Wiadomość do użytkownika Sławek Cywka o treści: cześć przecinek jak mija dzień znak zapytania pozdrawiam Mariusz, chcesz wysłać czy edytować wiadomość?
Wysłać.
Wysyłam twoją wiadomość do kontaktu Sławek Cywka.
Pole tekstowe. Edycja. Cześć przecinek jak mija dzień znak zapytania pozdrawiam Mariusz.
I jak można zauważyć na załączonym obrazku, niestety asystent nie wysłał nam tej wiadomości automatycznie, tak jak to robi na smartfonach z systemem Android.
Punkt wstawiania na końcu.
Tu natomiast przekierował nas do aplikacji wiadomości i to my musimy zdecydować i odszukać przycisk wyślij, aby tą wiadomość ręcznie wysłać.
Wyślij. Przycisk.
Jeżeli wykonam gest w prawo, to mam przycisk wyślij i gdybym tutaj stuknął dwa razy jednym palcem w ekran, to wiadomość zostałaby wysłana. Natomiast u góry ekranu znajdę przycisk
Nowa wiadomość. Anuluj. Przycisk.
anuluj. Jeżeli w niego stuknę, aktywuję go stukając dwa razy jednym palcem,
Przycisk.
to wrócę do ekranu głównego aplikacji Asystent Google. Asystent również potrafi zadzwonić, ale niestety sytuacja wygląda identycznie jak to pokazałem przed chwilą, czyli przekieruje nas do ekranu, na którym to będziemy mieć do wyboru tylko dwa przyciski. Jeden z nich to będzie połącz z tym konkretnym numerem, a drugi przycisk to będzie anuluj. Dzięki za uwagę.
Ależ proszę bardzo.
Dajcie znać w komentarzach, czy w ogóle korzystacie z tej opcji, która pojawiła się w i O S czternaście, czyli stuknięcie w tył jednym palcem dwa razy lub trzy. I czy w ogóle korzystacie na co dzień z asystenta Google. Jeżeli tak, to czekam na komentarze. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.